W prezentowanym odcinku przedstawimy opcjonalne wyposażenie dodatkowe, drukarkę termotransferową firmy Lynx, model TT750. Przedstawimy wymianę folii termotransferowej. Przyciskamy przycisk zwalniający kasetę i w delikatny sposób wyciągamy zasobnik. W zasobniku mamy dwie rolki. Jedna jest podająca, na która jest nawinięta taśma. Przeprowadzona jest przez rolki prowadzące na rolkę odbiorczą. Jest zaznaczony kierunek obrotu taśmy. Należy zwolnić sprzęgła i wyciągnąć i wymienić rolki na nowe. Tak. Nawijamy taśmę na rolkę pustą. Po wykonaniu tych czynności umieszczamy kasetę z wymienioną folią w drukarce, w części drukującej. Do tego służą trzy prowadniki, rolki oraz bolec prowadzący. Drukarka automatycznie naciągnie folię, wyśrodkuje i w tym momencie mamy jakby taśmę ustawioną. Możemy podejść do panelu sterującego drukarką, uruchomić drukarkę. W momencie pojawienia się zielonego napisu pracuje, drukarka jest uruchomiona i za każdym razem uderzenia dziurkacza zostanie umieszczony nadruk na folii w miejscu kasety, którą przed chwilą wymienialiśmy. Jeśli chcemy wybrać program, zatrzymujemy drukarkę, wybieramy zadanie, mamy listę zadań, które są dostępne, wybieramy jeden z programów, klikamy OK i jeśli mamy życzenie, możemy edytować poszczególne linijki. Naciskamy OK. Wybieramy kolejną linijkę, kolejną linijkę. Możemy dodać czwartą, bo tyle jest dostępnych, i ją wyedytować. Klikamy OK. Potwierdzamy całość. Potwierdzamy jeszcze raz. I od tego momentu zadanie Benix Text ma zmienioną treść. Po jego naciśnięciu domek i wybraniu jeszcze raz tego zadania Benix Text, potwierdzeniu, Mamy program wybrany, możemy uruchomić i od tego momentu taki wydruk będzie umieszczony na folii.